Nie, Stefano? Ho, ho, ogon w górę. O, wyciągnięcie, ogon w górę, pięknie.
To jest dobry znak.
Dobry, bardzo dobry. O Jezus, drugie wyciągnięcie, <laughs> kurde. To będą dwie petardy dzisiaj, nie? Ty chcesz jeść. Ach, najgorsze te góry, nie?
Z rana.
Z rana zaprawa jak śmietana. Nie ma nic lepszego niż wyjście do lasu o godzinie 8:30 i sobie połazić. Dzień dobry. Witam was wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Typu oddychaj równomiarowo <laughs> i nie męcz się. Zaczynamy wykopki. Mamy z 4 godzinki. Chcieliśmy sobie wyskoczyć. Tak jak ja wam mówiłem ostatnio, trochę się znowu napaliłem na te lasy, na te kopanie. Także idziemy sobie połazić. Co z tego wyjdzie? Chciałbym bardzo, żeby Marcin coś trafił, ale przez niego ja wczoraj spać nie mogłem. Oby mu się udało. Ciemno, nie? W lesie.
Jeszcze tak.
No. Jo, no to jest jeszcze. Ale jak słońce wyjdzie, będzie fajnie. Ja obstawiam, mam międzywojnie. Pierwszy strzał i będzie międzywojnie. Bank 100%. Patrząc po monetce, niestety bank 100% okazał się jednym groszem. Kurde molek. Grosik na szczęście, nic więcej. <laughs> Narciarz. Narciarz, grosik i Ziko. O, Ziko, no masz, zobacz. Kurde, ty naprawdę się chyba zdecydujesz jeszcze na tego Versace, co?
No 30, 31.
No ale to jest, wiesz, to jest taka już z tych innych.
No, ale te wszystkie polmosy to...
Pierdziawka. Kto to widział, żeby od rana latarkę włączać?
Ale powiedz, czy ty mi to robisz złośliwie?
Nie, brońcie Panie Boże. Kurde, ja będę te sygnały, będę ci patyki wsadzał, żebyś trafiał. Kurde, co to jest za moniak w ogóle? Wygląda mi na jakiegoś peryla. Albo coś, nie wiem nawet. O spodnie! Ja, peryl. O spodnie, 49. Jakiś perylek. Zresztą, co to tam, nie warto patrzeć, 5 groszy. No sorry, kurde, no.
Nie chcę już nic nawet komentować.
Przecież ja tego nie robię specjalnie, Marcin. No kurde, to są lata doświadczeń. Osłuchania, słuchu. Nawet uszy patyczkami wyczyściłem, żeby mieć lepszy słuch.
Super.
No.
No tu już widziałem. Tu już widziałem. Widziałem i zgubiłem. Monetę, kurde. O, tu. Widziałem i zgubiłem monetę. <laughs> Pyryl. Kurde, jakie PRL-owo. Złotóweczka z PRL-u. Z Anno Domini Bogucka. Kurde, 7-4. <laughs> Ja mam fanta dnia, 7-4. <laughs> Najlepsze best of the best. Ale to mówię ci od razu, że to nie jest żadna stara, to jest współczesny grosz, <laughs> ale jest. O, Magda pilnuje. Magda pilnuje. Grosika, nie? Tak jest. Grosik. <laughs> Ja pitole, piąta moneta, ja? <laughs> Excuse me everybody so much and funky bunch. Passa moniakowa trwa. Kolejny moniak. Będzie kolejny pyryl, tak? 2 złote. No właśnie. Kurde. No dobra, ale chociaż niech się sypią te pyryle, to przynajmniej wiem, że coś tu jest, nie jest to ruszone. Może wśród tych pyryli wreszcie trafię jakiegoś swojego fenola, jakąś kaszubską boratynkę czy coś w tym stylu, nie? Liczę na fajne srebro. No ja też tu zrobię przerwę, co za pasek.
Ja on się rozpadł już w rękach.
Ja?
Mhm. A, to jakiś...
No ale do najnowszych on nie należał.
No nie.
I to taka dosyć konkretna robota. No masz pasek, swój pierwszy w życiu pasek.
Super.
<laughs> Ja mam monetę. To już takie dzisiaj będzie. Mam monetę. Marcin wózka swojego zapomniał. <laughs> A ja znowu pyryl, jo. To nawet chyba nie jest moneta, tylko guzik. Co? Jo, tu ma wypustki. To jest guzik. Guzik. Arsène Lupin. Arsenowy guziczek. Jakiś taki arsenowy? Nie. Może? Czy to jest bardziej amelinium? Krzychu! Tego nie pomalujesz! Nie, zwykłe amelinium. Przerwa, nie?
Przerwa na ten teges.
Dobra. Ale ja znajdę swoją starą. Znajdę. No nie, no bez jaj. 5 ziko, kurwa, współczesne. O, piąteczka. <laughs> Lepszy utarg niż na plaży. <laughs> Taki dołek. Tu wykopany, ale ja już widzę, tu jest odbitka. Także gdzieś on tu leży. A, jest, dobra. Kurde. Dalej nie to. 2 grosze. Naprawdę nic ci nie będę mówił, Marcinku. Naprawdę, no. Dzień na monety, no mam dzień na monety, no cholera, no ale co to za monety są? No, skórę znowu PRL. No, 20 groszy. Wiesz, to jest naprawdę dziwne, ten Simplex jest tak do bani. Nawet nie wiem, który rok. To jest do bani wykrywacz. Powiem ci szczerze, teraz to już to jest naprawdę, bo aż niemożliwe, że ja tyle monet, wiesz, jedna za drugą mi leci, a ty, kurde, nie masz nic, nie? No. Nie, ten Simplex to naprawdę trzeba chyba wymienić. A masz ty szczęśliwą czapkę? Nie masz szczęśliwej czapki, może dlatego. Machnij tu koło tego pieńka, tu gdzie ja odgarnąłem. Teraz zobacz, jak ten się zachowuje.
No.
Dwa sygnały.
No dobra, ale a mój?
No. Też wygląda, jakby dwa sygnały były.
Też.
24 i...
I 71, nie? Tam.
No. To jest jakaś folia, jakieś tam nic ciekawego, nie? Ale no nie wiem, no wykopiemy, zobaczymy, co to jest. Masz pierwszą, masz pierwszą. Tu leży.
Tu.
I co to jest? To jest pierwsza monetka Marcina z lasu. Pyryl?
Pyryl.
Jo? Pyrylek?
Nie widać. Ale perylek. Nie.
Kurwa, masz międzywojnie.
Nie.
Pokaż.
Nie perylek.
Międzywojnie? Pokaż to. Ja pierdolę, masz międzywojnie. Masz 5 groszy międzywojenne. Ale strzał, kurwa, aż mnie ciary przeszły. Ja pitole, widzisz, jak to jest?
Widzisz, jaka pierwsza?
Ja walę, chodzę, kurę PRL, a ty masz 5 groszy, aż mi się łapy trzęsą. Pięciogroszówka międzywojenna. Ale teraz się cieszę.
Ja też.
Teraz się cieszę, naprawdę, na maksa się cieszę. Cieszę się na maksa. Pierwsza moneta, zobaczcie, po wykopaniu Marcin mówi, kurde, kapsle widzę, zrywki widzę, bla. Ja mam ty, aż pultyny czerwone dostałem. Pierwsza moneta, 5 groszy międzywojnie, ale petarda. No i to jest petarda, nie, Marcinos?
I to jest petarda.
To jest prawdziwa petarda. <laughs> Jak siedzi, to kop. Kop. Zawsze trzeba przekopać dwa razy to miejsce, zobaczyć. Jak jedna wyszła, zawsze trzeba sprawdzić. Bo potem się okaże, że wiesz, klucze do miasta. <laughs> Ja mam pęk kluczy. <laughs> Pęk kluczy do miasta. Także widzisz. A my dalej swoje. <laughs> Ja na bank dalej swoje. No jo. <laughs> Ty masz 5 groszy międzywojnie, a ja dzisiaj PRL. Tradycyjny król PRL-u powraca, 20 groszy. Już kiedyś było o królu PRL-u. Ja to dzisiaj naprawdę ten tytuł znowu do mnie wraca. Tytuł króla PRL-u należy się mi. 72 rocznik. Pozdrówki. Rękawice rzucone, dziura wykopana, znowu pod drzewkiem. I znowu mam monetę. Piękny sygnał, 71. 71, kurde, waliło. Mówię, Panie Boże, żeby to tylko nie był Polmos. No jest moneta, no ale z moim dzisiejszym szczęściem. Kurde, mam fenola. No, nareszcie, 50 będzie. Ale petarda, kurde. 50 fenoli. Hehehe. Kurde, to mnie też cieszy bardzo. Ale super, no zobaczcie, jest. 50, 50 fenoli. Bez fenola nie wracam, bez fenola nie wracam. <laughs> To już drugi dzisiaj. Stainless steel. I niech sobie tu siedzi. Marcin mnie woła. Marcin mnie woła. A ja co? A my swoje. PRL. A my swoje. PRL. Który? 70. 70 chyba. Pozdrówki. 70. Król PRL-u. Ale wiecie co? Najfajniejsze. Najfajniejsze w tej pasji właśnie jest to, kto zrozumie tą pasję i kto zrozumie to hobby, Ja już swoje znalazłem. Dziękuję, ja się nacieszyłem. Ale idąc z kolegą, który, wiecie, dopiero jest takim świeżakiem, lajkonikiem i trafia taką monetę, jego pierwsze międzywojnie chyba w ogóle w życiu, no to ja mam radość, ja jestem spełniony po stokroć, po tysiącokroć i w ogóle, nie? Dla mnie to jest mega fajna radocha, że Marcin to trafił i ja jestem tym bardziej zajarany. Ja wiem, że w niektórych <laughs> sytuacjach dochodziło do tego, że jak ktoś coś fajniejszego trafił, to się rozpadało kumplostwo, przyjaźnie i w ogóle zazdrości już nigdy więcej nie poszli, nie? Ja jestem inny. Trafiłeś coś jeszcze?
2 grosze.
No proszę.
49.
No kurde, no widzisz ty? Rozkręcasz się mi tu, panie, kurka. Ale widzę, bananek jest.
Za szybko biegasz.
Ja? No bo ja to znam, ja to wiesz, ja też trochę inaczej, ale bananek widzę u ciebie jest. Taki dosyć fajny bananek. <laughs> To dobrze, to ja się cieszę. Ja tu powiedziałem, stokrotnie się cieszę, że ty znalazłeś, niż ja bym miał znaleźć. No, to jest dla mnie fajniejsze. Dzień noża, Marcin, dzień noża. <laughs> Ja już dwa znalazłem, a ty masz teraz też scyzoryk. Jaki trening. <laughs> Jaki trening, nie? Ty, my to przynajmniej na zakopane kondycje będziemy mieli, ale co te nasze pipki? Te, kurde, w tym trybie siedzącym, to ja nie wiem, czy one dadzą radę. My przynajmniej po górach łazimy, kurde, nie? <laughs> A w Zakopanym nastąpi weryfikacja. Kto jaką ma formę. Tak ci dobrze, jo?
Tak zajebiście.
W październiku poleżeć sobie, no kurde, revelation, nie? Czego chcieć więcej?
Na łonie natury.
Na łonie natury, drzewka, piękna pogoda, miał być kurde deszczowy weekend. No, a wyszło jak zawsze, te ich prognozy to wiecie, o kant bani. No i co? I tak jak mówię, nie ma nic fajniejszego niż sobie posiedzieć w lesie, pogadać, jak Niemcy na moście, kurde, nie? <laughs> O wszystkim, o niczym. To jest właśnie to hobby. Nie idźcie z nastawieniem na skarby, idźcie z nastawieniem czysta głowa. I to jest najważniejsze. Jest, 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 bo już dawno nie było. My sobie siedzimy, gaworzymy. 11:15, a w tym momencie wpada mi, ladies and gentlemen, and the winner is... No daj coś ładnego, kurde. Ha! Mówiłem, mam swoje, Marcin Międzywojnie. Mam. <laughs> Mam dwójeczkę Międzywojnie, ale petarda. No to kurde, mamy po Międzywojniu, ale ślicznie. Widzisz? Kurka, wychodzone. Jest ten piękny orzełek.
Jest. <laughs> Tyryn, dyryn. Dwójka międzywojnie. Kurde, trafienie, petarda.
Elegancka.
<laughs> Egelandzka. Żółwolek, Revelation. Już mam też dzionek zrobiony. Jaka polska złota jesień, jakie kolory piękne, nie? Złote. <laughs> Ja nie mam teraz złota. Dawno nie trafiłem i tu fajnie wyszedł z dołka. Wtedy myślałem, że będę miał, a nie miałem. To mam teraz kwiatuszko, słoneczko, Arsène Lupin. Piękny guziczek arsenowy. No kurka. Ja wam powiem, nie spodziewałem się, że dzisiaj ten dzień będzie aż tak owocny. Chociaż bardzo na to liczyłem, bo tak jak wam mówiłem, chciałem, żeby Marcin mógł nakopać, żeby wreszcie wyszedł zadowolony z lasu. Ja wiem, że Marcinowi też na tym nie zależy, że bardziej mu zależy na tym, żeby sobie pospacerować. No ale że tu jeszcze tyle fantów? Revelation. To było naprawdę głęboko. Ale chyba mamy rere kumkum. Jo. Rere kumkum, żabkę mundurową. Jo. Żabka od munduru. Kurde, a też fajne znalezisko. Takie niecodziennie się trafia, rzadko. Także mnie to cieszy. Żadnych tutaj sygnaturek nie będzie, bo to one nie miały, nie. Chociaż, nie wiem, może jakieś tam pułkowe, pruskie, może miały jakieś numery pułków, ale ta niestety nic nie ma. Marcinos, dwa najpopularniejsze fanty u nas. Jakie? <laughs> Polmos Special. No kurde, nic innego nie idzie trafić, nie? Ja pitole, tu mam znowu. Wiecie, no fajny, bo stary Polmos, nie? Dobra, jest tam jakaś już historia, że jest stary Polmos. No ale no co z tego, nie? Co z tego, jak nic z tego nie zrobisz? Tu widziałem... O! Ten ładniutki. Kurde, ty, no nawet się trafiają jakieś tu jeszcze, nie? Grzybki. No i tu następny jest ładniutki, ale żeby ich było chociaż więcej, no ten będzie taki skapciowany. Jakby ich było więcej, to by można było nazbierać, ale to są tak sporadyczne tutaj przypadki, że nie będę zabierał. Może jakieś sarenki zjedzą. Dobra. Czas na pakowando. I koniec na dzisiaj poszukiwań skarbów. A tak naprawdę to wietrzenia łba. Chociaż nie wiem, pogoda jest naprawdę mega fajna. Może Urszulę gdzieś jeszcze wyciągnę. Ja się pakuję. I Queens.
Czemu ja mam czapkę krzywo? Lekko na zachód, kurde. Jak ja sam PRL wschodni kopałem, kurde.
Ściągło.
Jo, ale fajnie było, nie?
Bardzo fajnie.
Zadowolony?
Bardzo zadowolony.
No kurde, pierwsze międzywojnie w życiu, 5 groszy, to cieszy. Ja wiem, jak ja się cieszyłem. Jezus, ja myślałem, że ja w ogóle skarb taki wykopałem, że nie wiem, no. Ale tu miałem dzisiaj taką, prawie taką samą radochę, bo Marcin trafił. Nie ma takiego, wiecie, że ten przebieg był na pusto, że znowu poszliśmy i Marcin tylko pochodził, nic nie miał. No to tak by było znowu słabo, a tak jest gitara. A teraz jedziemy na chatę, to kombinujemy. Ja tu mówię, ja mam sobie kiełbę z ognicha w tranżoliu, ale Urszula jest trochę przeziębiona, ja wiem, że ona chyba nie będzie chciała jechać. Nie wiem, zobaczymy, co jeszcze będzie. Na razie się nie żegnam, bo zresztą wolę się witać niż żegnać.
No.
Ale za tego turystę, kurde.
No i on jest na polowaniu.
Jo? Ja myślałem, że on, kurde, ten, nie. On BMW pilnuje, widziałeś? Jaki wierny Stefano. Pierwsze, co ja muszę zrobić po powrocie, chleba ze smalczykiem, z kiszonym ogórkiem, żeby nie było, że ktoś mi zarzuca, że ogórka nie ma. A moja mała, co?
Nic.
Choruchna. I co? Kiełbaski nie będzie z ognicha?
Możesz jechać.
No i tyle. <laughs> To ja biorę się za chlebek. Także widzicie, Urszulka moja chora jest. Tak się źle czuję od już kilku dni. Głowa boli, katar. I w ogóle zmęczona strasznie. Także ani żadnego wypadu, ani nic, niech sobie odpoczywa moje kochanie, nie?
To już jechać, kochanie.
A ja bez ciebie nie jadę, kochanie.
Ale dlaczego, kochanie?
No ależ kochanie, kurde. Poza dyskusja. A wy, jak wam się film podobał? I Versace Team, nakopane łapa, subskrypcja. Kochanie, a powiesz dzwoneczka chociaż?
Dzwoneczka chociaż dajcie.
No dajcie chociaż dzwoneczka. <laughs> I do następnego, nara.